Cześć, witajcie. Mamy środę i zapraszam na Klina. Moi drodzy, dzisiaj troszeczkę pociągniemy temat, ale w innym kontekście. Będziemy rozmawiali o rzeczy strasznie banalnej, ale jak często o niej zapominamy, to się w głowie nie mieści. dwudziestego szóstego lipca, dzisiaj znowu z dwudziestu czterech godzin czytamy, a myśl przewodnia A A na dzisiaj brzmi następująco. Kiedy nasz ziemski żywot dobiegnie kresu, odchodząc nie zabierzemy ze sobą niczego, co materialne. Lodo-, lodowate i bezwładne palce nie utrzymają jednej małej monety. W taką podróż zabrać można jedynie to, co się rozdało, zaniesioną pomoc, poświęcony czas, użyczone komuś wsparcie. Jedyne pieniądze, jakie będą nam towarzyszyć, to te, które wydaliśmy na rzecz wspólnoty. Z czego jesteśmy dumni, gdy spoglądamy wstecz na swoje życie. Nie z własnych zysków, korzyści i osiągnięć, lecz z tych paru dobrych uczynków, na jakie zdobyliśmy się wobec innych. Tylko tego rodzaju wartości liczą się na dłuższą metę. Co wezmę ze sobą, gdy nadejdzie mój czas? I to zdanie jest w ogóle niesamowite. Lodowate i bezwładne palce nie utrzymają nawet jednej małej monety. I moi drodzy, to są tematy banalne, oczywiste. No bo wszyscy o tym wiemy, trzeba pamiętać w życiu, co jest ważne i tak dalej. Ja bardzo często o tym mówiłem w zeszłym tygodniu, gdzie nam się temat kryzysów różnych przejawiał, życiowych i innych. I żeśmy rozmawiali na ten temat, że w trudnych sytuacjach od razu dowiadujemy się, co jest ważne, co jest potrzebne, <clears throat> na czym nam najbardziej zależy, prawda? Czasami jakaś choroba czy jakieś bardzo nieprzyjemne wydarzenie może stać się ogromną łaską, nie? Bo dzięki temu naprawdę ratują się małżeństwa, odbudowują się relacje w rodzinach i w ogóle, i w ogóle. Yy, I o tym należy pamiętać. Ale zobaczcie, jak czasami się sami zapędzamy. Moi drodzy, ja, jak część z Was wie, yy, mam kwestię sprzedaży domu już jakby, kupna drugiego. I też w momencie planowania, co będziemy w tym domu robić, to żeśmy sobie zaczęli, wiesz, wiesz co, kurde, tu wtedy tu by trzeba było jakieś meble kupić, tu może w ten sposób zrobić, tam jeszcze coś i tak dalej. I w pewnym momencie zauważamy, że zaczynamy się nakręcać, nie? No bo wiecie, kasy jak zwykle zawsze brakuje, znaczy jak zwykle, no to źle brzmi. Kasy powiedzmy brakuje na moje oczekiwania, bo chciałbym więcej, chciałbym już, chciałbym teraz.
I zaczyna się robić taka nieprzyjemna atmosfera. Nie w sensie, że my się z żoną kłócimy czy coś, nie? Ale wiesz, jesteś taki podminowany. Czegoś tak brakuje, czegoś do końca nie wiesz czego. No niby jest wszystko okej, ale jakoś tego spokoju, zadowolenia z życia nie ma. I teraz zobaczcie, ja też w branży budowlanej pracuję, jest ten okres remontów, no bo wiadomo, latem i w ogóle no to gdzieś można robić, chociaż wakacje zawsze są jakby trochę spokojniejsze. Ale często się nakręcamy, często ciśniemy. I teraz mówię, z żoną rozmawiam, wiesz co? Zobacz, spłaciliśmy kredyt, kupiliśmy drugi dom bez kredytu. Chyba to jest najważniejsze, ne? Kurde, mamy wiele czasu na to, ne? Gdzie się śpieszysz? Po co ciśniesz? Wiesz. I teraz chodzi o to, żeby naprawdę, kochani, o tym pamiętać, że lodowate, zimne łapy nie wezmą ani jednej monety ze sobą. My za rzadko, w naszej kulturze uważam, za rzadko rozmawiamy na temat śmierci. Yy, za rzadko pamiętamy o tym, tak? Yy, memento mori. Wiesz, śmierć nadejdzie prędzej czy później. Bo gdybyśmy, uważam, o tym częściej pamiętali, łatwiej byłoby nam w życiu decyzje podejmować. Bo uważam, że relacje na pewno są ważniejsze, doświadczenia na pewno są ważniejsze. Remont kuchni? Wiesz, teraz tak. Możesz przykładowo zrobić remont kuchni teraz, w tej chwili, stawać przy tym na palcach, no bo wiadomo, kasy może zwyczajnie brakować, sięgać po te wyższe rzeczy z takim przekonaniem, dobra, wydaję kasę raz na jakiś czas, jest, jest, yy, warto wtedy, wiesz, więcej wydać. I okej, ja jestem też tego zdania. Czasami warto śrubę przycisnąć, przykręcić, no bo dobra, przeskoczysz pewien etap, wtedy zrobisz, masz święty spokój. Tylko tu się należy zastanowić, czy to jest na pewno tak, że będzie święty spokój. Czy za pół roku jeden król umarł, drugi będzie żył. I tak mogą nam lata minąć na ciśnięciu śruby, na gonitwie za królikiem, bo my tak naprawdę, my nie chcemy królika złapać. Ekscytująca jest ta pogoń za królikiem. Czy ona jest dobra? Uważam, że nie. Życie to jest podróż, okej. I tu jak najbardziej należy iść spokojnie, rozglądać się. Wiecie, to tak jak jazda samochodem. Jedziesz autostradą, no to zapychasz do przodu, ale wiele nie widzisz po drodze. No bo raz jedziesz za szybko, dwa, no na autostradzie też za bardzo widoków nie ma. A jak wiesz, zjedziesz z autostrady, jedziesz sobie spokojną drogą, wiesz, rozglądasz się, dajesz sobie czas na przystanki, podróż jest zupełnie inna. Wiesz, na końcu i tak dojedziemy wszyscy do mety. Tylko pytanie, w jaki sposób. I naprawdę, kochani, nie gońmy królika, bo to nie ma sensu. Bo my nie chcemy wcale królika złapać, bo jak złapiemy królika, to go za chwilę wypuścimy albo polecimy za kolejnym, nie? I warto naprawdę o tym pamiętać.
Że zimne łapy, lodowate łapy nie zabiorą ani jednej monety stąd. I jeżeli masz do wyboru remont kuchni teraz, na przykład, albo wiesz co, spędźmy sobie jakoś fajnie wakacje, nie? Może, kurde, nigdzie nie pojedziemy, bo ciężko już coś zaplanować czy coś, ale sobie, nie wiem, w weekendy poobjeżdżajmy trochę, zwolnijmy tempo. A kuchnię wyremontujemy w przyszłym roku albo w zimie na przykład, czy coś, wiesz, na spokojnie. Może warto w ten sposób, nie? Spojrzeć. Po prostu nie cisnąć, nie gnać tak, bo e, tracimy jedyne dobro, jakie mamy, czas. Nie? Nasz czas tracimy. I rok za rokiem, rok za rokiem i co dalej, nie? A czas leci, zegar tyka. No. Taka refleksja mnie naszła. Mm, ja Wam życzę dużo spokoju, jak najmniej pędu. No i do zobaczenia jutro w Klinie. Cześć.